Witam wszystkich serdecznie, słuchajcie, jesteśmy na Blitzie, dziś przed patch cztery zero i otworzyłem skrzynkę, którą przywitał mnie wręcz piękny czołg. Taki oto pojazd. Jest to sto dwadzieścia dwa czterdzieści cztery. Wpadł mi ze skrzynki. Potem patrz, właśnie nam skrzyneczki wprowadza. I możemy codziennie, a nie, przepraszam, nie codziennie. Każdy pojemnik inaczej, ten, ten raz na tydzień. Ten możemy otworzyć, nie wiem, zaraz się dowiemy. Otwórz. Ten możemy otworzyć, uwaga, uwaga, raz na dwa dni. I co w nim jest? A trzydzieści dwa, Valentin, T dwadzieścia pięć, T piętnaście, Churchill i P Z S trzydzieści pięć siedemset trzydzieści dziewięć. Tutaj, jak już mogliście zauważyć, oprócz tej, tego, co mi właśnie wy, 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 wylatało i we mnie szczę-, szczęście takie wprawiło, że normalnie masakra. Może jeszcze wypaść S U sto Y, Pershing, M sześćdziesiąt dwa A jeden, L I F, T dwadzieścia trzy E trzy i sześć i A C czwóreczka Sentinel. Oprócz tego dwieście pięćdziesiąt golda i do miliona srebra, no i oczywiście jakieś tam inne pierdoły. Dobra. No i otwórzmy jeszcze trzy standardowe pojemniki. I oto zawiera nagrodę losową. No. Otwórz. I dzisiaj możemy takie trzy. Aż pięćset częściów. Pozostało na dziś. Za sześć minut możemy otworzyć następny. No. I tak to wygląda. To jest jedna rzecz, którą wprowadzili. Uwaga, uwaga, bo drugą rzeczą na dziś mhm, są bitwy punktowane, czyli rankingi. Rankedy, tak jak w wocie. Hmm. To jest kolejna rzecz. A jeszcze jest jedna rzecz, która została wprowadzona i którą za chwilę będziemy testować. Otóż, otóż, uwaga, uwaga, trach. Słuchajcie, linia do focha się pojawiła. I coś, musimy odkupić tego dziada malutkiego. I, i daj do czołga. Niestety. I teraz tak. Mhm. Musimy tak. Instaluj. Instaluj. Poczekajcie chwilę, coś załatwię i zaraz wracam.
Słuchajcie, wracamy do nagrywania. Oczywiście F T jest tu. Zakupiony pojazdów tutaj mam coraz więcej też. A poza tym muszę kilka rzeczy jeszcze kupić, bo mam wyekspione w pewnych nacjach. No na przykład tutaj, ale to się kasę zarobi. Teraz to jest kurczę pikuś z hajsiwem. Su sto dwadzieścia dwa czterdzieści cztery wypadło. Także hajs nie będzie problemem. No, dobra. To wracamy. No to co, lecimy F T-kiem. Teraz lecimy F T-kiem. O! Pozmieniali trochę. Fort Rozpacz. Mapa, która właśnie. Aha. Wow. Coś takiego wprowadzili. Spoko. Czego? To fajnie. Fajny turniej wprowadzili w takim układzie. Dobra, zobaczmy, jak wygląda ta mapa po zmianach. Na razie za wielkich zmian nie widzę. Może poza lepszymi teksturami. O, tu się zmieniło. Tu jest odkryte. Tego budynku też raczej nie było. To się przesunęło i to jest w ogóle wyższe. Z tego co widzę. Więc są jednak zmiany. No jeszcze dzisiaj, kurczę, do wykonania trzynasta misja. Panie i panowie, wiadomo na co. No halo. Siadło. Pomocy.
Dobra. Siadłem. Ja zapomniałem o tym, że mam magazynek w ogóle. A ja tak strzelam pojedynczo. Dobra. Tego to prawie nie ma. Dobra. <laughs> Ładnie wpada. Pomocy. To, że sobie poradziłem sam z dwoma, nie znaczy, że z trzecim se poradzę. A dobra. Obraca się jak idiota. A te. Dobra, lecimy. O Jezus. Amorek. Koniec. Nie no, fajna bitewka nawet z tego wyszła. No i prawdopodobnie możemy otworzyć kolejny kontener. Wiecie, co mnie zastanawiają? Te, te bliskoiny. Yy. Turnieje. Mhm. Mhm. Wiadomo, co można za to zgarnąć? Nie. A tu? Aha. A te bliskoiny to cholera wie to. Bo to chyba jest za, za to, nie? Całkiem prawdopodobne. Chociaż szczerze mówiąc, nie wiem. Tysiąc bitów już prawie mam. Okej.
Badaj. Kup. No. A tego dziada. Po co? Po co mi on? No i słuchajcie. Mamy oto i drugi tier. Otwórzmy pojemnik. Uwaga. czterdzieści tysięcy kredek. Został nam jeszcze jeden i co może wypaść? Tak jak widzicie, może sto golda nam się uda polosować, wtedy byśmy sobie jakiś może czuł, czuł, czołg kupili. Szczerze mówiąc, to bym pojechał suczem. Z tego względu, że sucza na zwykłym wocie nie mam, a tutaj już mam. <laughs> Więc z tego względu bym pojechał chyba su. Tą bitwę teraz dla odmiany, ale widzieliście. Te deka mamy chyba się niczym nie różnią w porównaniu do zwykłego wota. Fox sto pięćdziesiąt pięć, dalej tutaj też ma sto pięćdziesiąt pięć od niższej penetracji nieco. A M X pięćdziesiąt Fox zwykły, jak widać, ma sto dwadzieścia dwa. Więc w sumie żadnej różnicy nie ma, chyba że bierzemy pod uwagę matchmaking minus jeden plus jeden. To jest chyba jedyna zmiana, ale myślę, że do tego to się idzie przyzwyczaić. Dobra, gdzie my mamy naszego Su? Tu Su. Dobra. Kamuflażu nie chcę, materiały eksploatacyjne, no jak. A więc tak, tak i tak. Lecimy dalej. Mhm, mhm, mhm. A więc tak, tak, tak i tak. I amunicja. Ile mamy? trzydzieści pięć na max, czyli standardowy rozkład. piętnaście, dziesięć, dziesięć. Jak się wystrzelą, to życie. No to dobra. To karnijmy się i zobaczmy, jak się to w ogóle na siódemkach gra, bo to jest moja jedyna siódemka. Lupus. Chyba nie tylko Misucz wypadł. No. No także jak widzieliście, ze skrzynek na, nawet niezły łup może wypaść. Cóż, będziemy na pewno otwierać skrzynki.
No i tych najmniejszych jest trzy dziennie można otworzyć. Tych pośrednich, jak widzicie, jedną na trzy dni. A tych największych raz na tydzień można otworzyć, czyli następna taka duża jak ta nas czeka dopiero, oj, oj, oj. Jeszcze dalej. Dobra, lecimy. Już się tam tedeczkiem. Jechać, jechać, jechać. Ja! Dobra. Weszło. <laughs> Gdzie to mamy bok? Dobra. Ile jest? Jeden. Jeden do jajca. No. Siadło. Dobra, są na hita. Przynajmniej część. Ja! No właśnie, kawałek to... Człowiek to se radzi. A jeszcze prawdopodobnie na goldzie to już w ogóle. Mhm. Su. Su na mnie czekało. cztery trzy, no dobra. To wyjdźmy, zobaczmy o naszą ostatnią skrzynkę. Którą już prawdopodobnie... A nie, minuta jeszcze. No dobra. Też poczekamy. No. Także z tej skrzynki mi bardzo fajny rzecz wypadł. Także cóż, fajnie, fajnie. Zobaczymy jak ostatni dnia skrzynka. No dwa tysiące golda mam prawie odłożony. Więc jakbym dostał te sto golda, to można poszaleć i czegoś poszukać fajnego. I tutaj na Blitzie.
Minuta. No, to poczekamy. <laughs> A w sumie wiecie co? Otwórzmy drugą dużą. Mamy na tyle golda. Aha. Wiecie co? Biorąc pod uwagę, że mam su, to jedziemy. Przet-, przetrafmy przedmiot. Przetraćmy tego golda. Sentinel! Naprawdę? Ile ja mam? Jeszcze tego golda? pięćset. To jeszcze na średnią skrzynkę nas stać. Otwórzmy tą po drodze. Spoko. Kup. Dobra. Nie, dwieście dwadzieścia pięć nam jeszcze zostało. To to se zachomikujemy już. Na miejsca w garażu. No. Także cóż. To tyle. Jak widzicie, wpadła mi kolejna premka z grozo. Czołg z penisem. No. Także już dwie premki dzisiaj. Fart. No, także cóż. To tyle. Żegnam się z wami. I do usłyszenia.